Kotły serii MOCEKO Slim na pellet drzewny to kompaktowe urządzenie grzewcze oparte na bardzo wydajnym wymienniku rurowym. Dzięki niedużym rozmiarom przystosowany do montażu w bardzo niewielkich kotłowniach. Kocioł został wyposażony w wysokiej jakości palnik KIPI Rotary z automatycznym czyszczeniem, który świetnie radzi sobie nawet z gorszej jakości paliwami. Proces spalania kontrolowany jest przez nowoczesny sterownik firmy Plum EcoMax osiemset sześćdziesiąt, który reguluje proces spalania, rozpala i wygasza kocioł w zależności od potrzeb. Obsługa kotła jest intuicyjna. Ogranicza się do uzupełniania paliwa w zasobniku i czyszczeniu wymiennika poprzez przednie drzwiczki kotła co kilka tygodni. Kocioł serii MOCEKO Slim spełnia podwyższone normy dotyczące emisji spalin, dzięki czemu kwalifikuje się na podwyższoną dotację z programu Czyste Powietrze. Dzięki nowoczesnej technologii urządzenie zapewnia komfort użytkowania, oszczędność pieniędzy i czasu oraz bezpieczeństwo podczas użytkowania. Jest to doskonała alternatywa dla paliw takich jak węgiel, olej, prąd czy gaz. Kocioł dostępny w mocach dwanaście, szesnaście, dwadzieścia lub dwadzieścia sześć kilowatów.